Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Action, nowy tydzień promocji, który trwa od dwudziestego siódmego grudnia do drugiego stycznia. Mam nadzieję, że święta Wam się udały, brzuchy przepełnione, prezenty cudowne, tego Wam życzę. I mam nadzieję, że tak jest. Lecimy, kochani, na przegląd. Będzie dużo fajnych rzeczy, będą też sylwestrowe rzeczy, będą poduszki, tak jak widzicie, właśnie tutaj jest taka fajna poduszka czterdzieści na osiemdziesiąt. Jest też taki fajny stół. Stolik, on jest składany, wysokość sto dziesięć centymetrów, kosztuje stówkę. Są nowe poduszki, tutaj będzie też coś, jeżeli chodzi o świece, fajne sztuczne kwiaty, coś z kosmetyków, pościele, obrusy. No, trochę tego mamy, tak więc weźcie sobie kawę, usiądźcie, słodycz i oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. Lecimy od poduszek. piętnaście złotych niecałe, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, jest to pluszowa poduszka. U mnie już tylko zostały dwa modele i prezentują się właśnie tak. Następnie mamy kosze, które chyba w zeszłym tygodniu bądź dwa tygodnie temu były również na promocji. Tak więc macie z powrotem kosze w tym tygodniu promocyjnym i te malutkie kosztują niecałą dyszkę. Dwa modele do wyboru. Średnie niecałe szesnaście złotych i największe niecałe dwadzieścia złotych. Średnice i wymiary pokazuję Wam w górnych rogach. Ten świecznik do podgrzewaczy jest przepiękny, czternaście na czternaście centymetrów, występuje w kolorze złotym i czarnym, kosztuje niecałe teraz jedenaście złotych. Jest naprawdę bardzo ładny. Ostatnio w przeglądzie też pokazywałam Wam takie potrójne, niskie. Jeżeli jesteście zainteresowane tego typem świeczników, to odsyłam Was do wcześniejszych przeglądów. Te świeczuchy również były na tygodniu promocyjnym, już nie pamiętam, czy też w zeszłym tygodniu, czy dwa tygodnie temu. Pięć niecałe złote za taką małą, ładną świeczkę, która ma kształt kwiatka i do wyboru macie cztery kolory. Kolejne świece, tym razem X L, niecałe dwadzieścia złotych, wysokość szesnaście centymetrów. Bardzo ładnie pachną, piękna jest tutaj grafika, ale to jest nowość. Tego nie widziałam wcześniej. W szklanym mm, opakowaniu bambusowa przykrywka. Słuchajcie, jest to white tea, czyli biała herbata, niecałe dwadzieścia dwa złote i macie tam dwa zapachy. No ciekawa świeca. A tutaj już macie mini lampkę zwierzątko, która jest podświetlana L E D-em i kosztuje niecałe osiem złotych. Do wyboru tutaj jest bodajże pięć zwierzaków. Ta panda jest po prostu śliczna.
No i coś, co od razu z-, y, rzuciło mi się w oko. pięćdziesiąt siedem centymetrów łącznie z tym kwiatkiem długość, trzynaście złotych niecałe. I zobaczcie, jak przepięknie wygląda, e, ten kwiat. Możecie go ustawić dosłownie wszędzie i robi on robotę. Tutaj są dwa modele do wyboru, e, taki jaśniejszy kolor tej, tego kwiata bądź ciemniejszy. Za niecałe trzynaście złotych są wazony, które również były u mnie na kanale wcześniej pokazywane. Ale coś nowego. Na Sylwestra jest taka kurtyna z foliowych balonów i ona jest mocowana tutaj, widzicie w lewym rogu, do blatu. Bardzo fajny sposób. Coś właśnie takiego, co, y, lubię w Ikei. Oni zawsze wszystko mają właśnie w ten sposób, ym, montowane. Dwa wybory, jeżeli chodzi o kolory. Różowy i złoty. Niecałe trzydzieści złotych. Wymiary to dwieście na sto pięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli chodzi o Sylwestra, to jeszcze możecie kupić taką fajną kurtynę. I to jest kurtyna imprezowa w dwóch kolorach, srebrnym bądź złotym. Cena hit niecałe pięć złotych. I kochane chromowane balony za niecałe sześć złotych. Macie tu aż piętnaście balonów i do koloru macie między innymi srebrny, zielony, różowy i złoty kolor. I kochani, coś dla dzieci, jedwabne kredki z brokatem, osiem sztuk, a zapłacicie za nie niecałe siedem złotych i tutaj są trzy modele kolorystyczne do wyboru. Coś, co wygląda prześlicznie, szkicownik w kształcie zwierzątka. Zapłacicie za niego niecałe cztery złote i tutaj też jest kilka opcji do wyboru. Kolorowe flamastry, niecałe osiem złotych, w środku jest dwanaście sztuk i dwanaście sztuk kredki za niecałe sześć złotych. Następnie znalazła się w tym tygodniu walizka do rękodzieła i tutaj zapłacicie za nią niecałe dwadzieścia złotych. Jest w pudełku plastikowym, a z tyłu macie podgląd, co tam w środku jest. Wystarczy dać pauzę. Następnie mamy za siedem złotych niecałe trzy sztuki naklejek ze scenką. One są bardzo ładne, brokatowe. I tu macie podgląd, e, co jest właśnie w opakowaniu. Następnie mamy ogranicznik przeciągu, długość to dziewięćdziesiąt centymetrów, kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Cztery kolory do wyboru i wykonane są z takiego fajnego pluszowego materiału.
Jest jeszcze taki za piętnaście złotych i tutaj jest osiemdziesiąt na piętnaście przecinek pięć centymetra. Tutaj macie tylko dwa kolory, szary i czarny. Lecimy dalej. Tutaj będzie coś więcej dla panów. Termowentylator, niecałe czterdzieści pięć złotych. Kolory dwa, biały, czarny. Następnie mamy tutaj ceramiczny grzejnik, pięćdziesiąt niecałe złotych. Zestaw kluczy, jedenaście części, niecałe osiemnaście złotych. Są też okulary ochronne za niecałe sześć trzydzieści. I w bardzo fajnej cenie też taka miarka do zwijania i kosztuje niecałe siedem pięćdziesiąt. Są również żarówki różnego rodzaju, na przykład L E D owe z funkcją ściemniania za niecałe dwadzieścia siedem złotych. Lecimy dalej, mamy tutaj, widzę, winylowy obrus sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych i tu jest też kilka wzorów do wyboru.
Nie. No tak jest, no to jest, wiesz.
W tym tygodniu promocyjnym znalazły się również pościele, czyli mamy taki flanelowy komplet pościeli za niecałe czterdzieści złotych i tutaj są wymiary sto czterdzieści na dwieście centymetrów, dwa na dwa dwadzieścia, kosztuje już niecałe siedemdziesiąt złotych. Lecimy dalej, mamy następnie przezroczystą ceratę na stół. Koszt to niecałe dwadzieścia złotych. Jej wymiary to sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów.
Kochane, co my tu mamy jeszcze? Koszula nocna w rozmiarach od S do X L. Bardzo ładne wzory, ona tak bardziej wygląda jak jakaś sukienka, nie? Panterka, tutaj jest jakaś taka czarna z delikatnym napisem. Kosztują niecałe siedemnaście złotych. Macie też różową z napisami i jeszcze taka w serduszka. I są to piżamki bawełniane. Coś dla panów też mamy. Rozpinana bluza z polaru w rozmiarze od M do X X L. I tu mam dwa kolory, czarny i taki granatowy. A zapłacicie za niego niecałe trzydzieści trzy złote. Choć to bardziej dla mnie to taki bardziej grafitowy kolor, nie? Zobaczcie, fajny. Dalej farby do prac kreatywnych. I tutaj one kosztują niecałe siedem złotych. Kolejno brokatowe płótno dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć kosztuje niecałe siedem złotych. I uwierzcie mi, ten brokat tu tak pięknie błyszczy, że jeżeli lubicie takie właśnie rzeczy, to one są przepiękne, te obrazy. W tym tygodniu również możecie kupić zestaw farb akrylowych. W każdym komplecie są trzy sztuki i zapłacicie za taki zestaw niecałe siedem złotych. Baterie z możliwością ładowania piętnaście, osiem i dziewiętnaście złotych. Pakowane po cztery sztuki i tu osobno jest w sprzedaży ładowarka do właśnie mm, baterii. Kosztuje niecałe dwadzieścia dwa złote. Lecimy na Sylwestra, mamy lampkę imprezową za niecałe piętnaście złotych i obok jest już w promocji za niecałe trzydzieści pięć złotych mikrofon do karaoke. I on występuje w trzech kolorach: granatowym, czarnym i różowym. Jakaś nowa, e, widzę, linia mm, szamponów i odżywek, nie znam. I tutaj macie na przykład odżywkę do włosów kręconych. E, z tej samej serii jest szampon do włosów kręconych oraz tonik do y, włosów kręconych. I tutaj za każdą rzecz zapłacicie niecałe dziewięć złotych.
W bardzo ładnej formie znalazły się też kule musujące do kąpieli i za każdą kulę zapłacicie cztery pięćdziesiąt. Ostatnio bardzo modny jest szampon do, właśnie ten suchy szampon do włosów. Kosztuje niecałe sześć złotych i tu macie dwie opcje do wyboru. Te płyny micelarne za niecałe sześć dziewięćdziesiąt, pianka kokosowa siedem piątka i za niecałe siedem pięćdziesiąt płyn do demakijażu są naprawdę hitowymi produktami, jeżeli chodzi o sklep Action. Bardzo często widzę je na TikToku, jak dziewczyny zachwalają. A tu nowość, gumowa maska do twarzy za niecałe sześć złotych i tutaj są cztery takie mm, opcje do wyboru. Znalazły się jeszcze rzęsy. No tak, Sylwester już wkrótce. Tak więc sztuczne rzęsy możecie kupić za pięć niecałe złotych, trzy pięćdziesiąt i magnetyczne rzęsy za niecałe jedenaście złotych. Fajna maska do stóp w dwóch, e, widzę tutaj zapachach, kokos i wanilia za niecałe sześć złotych. Macie jeszcze skarpetki złuszczające, niecałe pięć pięćdziesiąt i tutaj jest fajny zestaw do manicure za niecałe jedenaście złotych i tu widzę, że jest właśnie w jakimś mm, takim czarnym opakowaniu zapinane na zamek. Są jeszcze tutaj mm, czapki dwanaście złotych, rękawiczki jedenaście złotych z końcówką fajną panterki, ale i też znajdziecie cyrkonie, jeżeli wolicie taki model. Są też bardzo ładne szale, które mają doszyte takie kuleczki perłowe, kosztują niecałe dwadzieścia dwa złote te szale i macie w kolorach czarnym, różowym i szarym. Okres narciarski, więc też są w sprzedaży skarpety narciarskie za niecałe dwadzieścia dwa złote. W zestawie są dwie pary. Leginsy tutaj widzę damskie, niecałe dwadzieścia złotych w kolorze czarnym, ale i też są, widzę, w tym tygodniu fajne zwierzaki, kapcie. Rozmiar od dwudziestu pięciu do trzydziestu dwóch. Kilka tutaj zwierzątek do wyboru, kosztują niecałe dwadzieścia złotych, a dokładnie szesnaście dziewięćdziesiąt pięć. W promocji tygodnia znalazły się też damskie kapcie, rozmiary to od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden. U mnie były tylko trzy kolory i modele do wyboru. Zapłacicie za nie niecałe dwadzieścia siedem złotych. I na koniec ostatni model kapci wsuwanych, niecałe osiemnaście złotych i rozmiary to od trzydziestu pięciu do czterdziestu jeden i w tych jest tutaj wstawka złotej, takiej nitki brokatowej. W środku jest bardzo mięciutkie futerko. Tak więc, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten tydzień promocyjny Action. Napiszcie pod filmikiem w komentarzu Waszą opinię odnośnie tego tygodnia, co Wam się spodobało, co byście kupiły, a co Wam się może nie podoba. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzisiaj jeszcze pokażę Wam przegląd koszy z Biedronki, bo tam też fajne rzeczy pokazały się na Sylwestra. Teraz to chyba będzie właśnie szaleństwo sylwestrowe. Tak więc, kochani, dziękuję jeszcze raz wszystkim za wspaniałe życzenia. Mam nadzieję, że te święta Wam minęły w cudownej atmosferze rodzinnej. Buziaczki, trzymajcie się ciepło, pa! Witam bardzo serdecznie wszystkie nowe osoby na kanale.